Fajna inicjatywa. Sporo drzew i krzewów się tu pojawiło, których nie było w zeszłym roku. Widać, że one były posadzone dość niedawno. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy jesienią, czy teraz na wiosnę, bo nie było mnie tutaj dość długo. W każdym bądź razie tych drzew nie było. Było raptem kilka, które były gdzieś tam wcześniej posadzone. A teraz no jest ich tutaj mnóstwo. Zaraz Wam pokażę dalej, bo tam to się ciągnie jeszcze przez kawał terenu. Takie małe krzaczki i drzewa ładnie zabezpieczone, chociaż nie zupełnie. Wydaje się, że super pomysł. No i zgadza się, super pomysł z tym, że te drzewa są tu posadzone, ale jednak ten projekt nie do końca został dobrze zrealizowany. Ktoś sobie zapomniał chyba o jednej ważnej kwestii, mianowicie, że znajdujemy się w miejscu pomiędzy dwoma tamami bobrów i tu już widać, wszystkie małe gałązki zostały poobgryzane. Tam przed chwilą przechodziliśmy przez obok jednej tamy, gdzie jest wszystko praktycznie tam w pobliżu. No nie wszystko, ale sporo jest drzew obgryzionych. I tutaj widać, że też bobry mają swój teren do ścinania drzew. I byłoby z tymi drzewami tutaj dużymi wszystko w porządku. Fajnie, że są, ale można byłoby je tutaj, załóżmy, jeszcze owinąć taką siatką metalową, bo ja mam obawy, że te wszystkie drzewa długo nie przetrwają, więc nie wiem, czemu ktoś nie pomyślał, chyba że ma zamiar jeszcze to dokończyć, ale wydaje mi się, że to robota taka na raty to chyba nie jest dobra, że skoro już są powbijane paliki i powiązane te wszystkie drzewa, to ta siatka powinna od razu tutaj powstać. O, tych drzew tu jest mnóstwo. Nie wiem ile, nie liczyłem, nie chce mi się ich wszystkich liczyć, ale jest bardzo dużo, bardzo dużo nowych drzew. I tutaj po lewej stronie widzimy drzewa obgryzione przez bobry.
Tutaj widać, tędy sobie wychodziły i wchodziły sobie tam dalej, tam po środku też są drzewa, no to pewnie tam sobie wycinały i transportowały albo w tamtą stronę do jednej tamy, albo w drugą stronę, tam jest druga tama. Także fajny pomysł z tymi drzewami. Ja jestem zadowolony z tym, że no mam obawy, czy te drzewa przetrwają. Te stare drzewa, które były kiedyś zasadzone dawno temu, właśnie wyglądały tak jak tutaj. To właściwie zostało ich tylko kilka. Wszystko zostało obgryzione. No przydałaby się tutaj ewidentnie siatka, tak żeby zabezpieczyć. Tych drzew tutaj jest mnóstwo. Z drugiej strony chyba tych drzew nie było, już nie pamiętam. A z tej strony na pewno nie było tych drzew. O, i mnóstwo takich małych krzaczków. Brakuje po prostu tej siatki. Brakuje tej siatki i wtedy byłoby wszystko ok. Mi się wydaje, że w takim miejscu jak tutaj też ta siatka powinna być już na stałe. To nawet jak drzewo będzie duże i grube, też powinna być siatka, no bo przecież widzieliśmy, że bobry potrafią bardzo grube drzewa też wyciąć. Fajne miejsce, fajne miejsce na spacer. Fajne drzewka posadzone. Nie wiem, może trzeba byłoby odnaleźć tego kogoś, kto jest odpowiedzialny za posadzenie tych drzew i zwrócić uwagę, że te drzewa mogą długo nie przetrwać. No fajnie to wygląda. I tutaj cały rząd. Co prawda to są wierzby samosiejki, ale wszystko jest tutaj wyobgryzane.